Cześć moi drodzy, witajcie. Dziś dobra wiadomość dla wszystkich Polaków. Wszystko w Polsce stanieje. A pewnie jesteście zdziwieni, dlaczego wszystko stanieje o 5 złotych. Premier zaapelował do wszystkich, żeby pilnowali sklepikarzy, czyli ludzi, którzy sprzedają w sklepie i żeby wszystkie rzeczy były obniżone o 5 złotych. Przeczytam wam dokładnie, co powiedział premier. Czekajcie, troszeczkę przesunę, żeby widział. Okej. Apeluję do wszystkich przedsiębiorców, którzy handlują towarami żywnościowymi, czyli tymi, co się je, produktami spożywczymi, o odpowiednie obniżenie cen produktów o 5 złotych. I wiele firm na ten apel zdecydowało się odpowiedzieć pozytywnie i obniżają ceny o 5 złotych. Powstał hashtag 5 złotych taniej, zatem możecie w internecie poszukać, które firmy na Facebooku ogłaszają się i sprzedają różne rzeczy 5 złotych taniej. Można kupić samochód na przykład o 5 złotych taniej, albo wynająć mieszkanie o 5 złotych taniej. Myślę, że to dobra wiadomość, prawda? Tak mi się wydaje. Trzymajcie się. W tych złych czasach jest czasami promień nadziei. Wszystko o 5 złotych taniej. Trzymajcie się. To tyle na dziś. Do następnego razu. Cześć. Pa, pa.